Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. W dzisiejszym odcinku będziemy grać sobie, uwaga, na klawiaturze i myszce Victory Road. Nigdy wcześniej nie grałem, specjalnie czekałem na ten odcinek, dlatego zobaczymy, czy na klawiaturze lepiej się gra niż na padzie. Ogólnie gra wydaje mi się, że jest zrobiona pod pada, no ale może na klawiaturze będzie łatwiej, zobaczymy. Okej, mamy przeciwnika, no i zobaczymy, na kogo będziemy grać. Błagam, jakiś, nie wiem, god, żebym mógł dobrze zacząć. W ogóle, no nie, platyniarz, okej. Ciekawi mnie w ogóle jak z ustawieniami, bo ja wiem tylko, jak sterować myszką i jak nią operować, reszty nie wiem, totalnie, nie wiem nawet, jak to skipnąć, tak szczerze. Escape, cokolwiek. V, okej, skipujemy V-ką, dobra. Enter. Enter. Okej, dobra, to jest już tak trochę inaczej. Pewnie wsadem się ruszamy, nie? Mam nadzieję. A czy my robimy dashe i T P? Okej. To ta... O kurna. I czym? Myszką? Nie, tym podaję. Jak mam zdaszować? Jak mam go minąć? Okej, prawym przyciskiem myszy. Dobra. Okej. Ej, nie, jest ciężej. W sensie poruszanie się i wybieranie, do kogo mam podać. Mega ciężko. Okej, udało się. Tutaj podajemy. E-zone. Dobra. I strzelamy. Nie, to za szybko chodzi. Za szybko chodzi. Super bariera. Flame Fortress na samym starcie. To, to jest mój pierwszy strzał, halo. Boska ręka. No ale pewnie, żeby jak najwięcej zasejwować energii. No. Nawet, dobra, można powiedzieć, że to mądre. Yy, dobra, czym się przełączamy? Ej, tragedia. Ej, tragedia, ja nie wiem. Zaraz. A czym sprint? Shiftem, dobra, to, to, to nawet logiczne. Yy, Okej. Co tu się dzieje? Zona mu włączam i Castle Wall. Ej, ale Castle Wall tu się zajebiście stawia. Ej, dawaj tu. Albo nie? No i... Ej, co jest? Nie stawia mi go. Mega dziwne, dziwne, dziwne. Nie, nie, ogólnie klawiatura mega mech jak na razie. Współczuję, jak ktoś musi grać na klawiaturze. Dobra, idziemy w lewo. Udało się. Podajemy, tam podajemy. Yy, o kurna, E używam skilla. Dobra, użyję skilla. Ojeju, ej, mega dziwnie się gra. Naprawdę. Padem wydaje mi się, że łatwiej się poru- yy, porusza tym. Co ja robię? Kamerę mi wywaliło, co jest? Co się stało? Co jest? Nie, co tu się dzieje? Zmisowałem. Co robi mój Jack w ataku?
Ej, tragedia grać na myszce i klawiaturze, naprawdę. To jest tragedia. Ja nic nie mogę zrobić. Dobra, zrobię coś takiego. Znaczy oczywiście są tutaj pewnie rzeczy, które, do których musiałbym się po prostu przyzwyczaić, ale... Operowanie... No kurna! Operowanie kamerą, podawanie... Tragedia na kom... Och, jaki doskok. W ogóle jaka zbagowana gierka. Udało się. No i strzał. Dobra. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ziomek używa Slider Speed, ja go zaraz kontruję zone'em. No już go skontrowałem. No nie wiem. Tu postawię mur. Tu też mur. No ale strzał i tak przejdzie, a my mamy trzy energii. Ale mamy też yy, taktykę, więc użyjemy taktyki, tylko jeszcze Flame Fortress tutaj wleci. I taktyka pod Q, okej. No i Essa z trzech punktów na sześćset osiem. Tak się gra. Tak się robi jazz, widzowie. Nie no! Co to jest za podanie? Co tu się dzieje? Ej, nie, okej. Nie umiem, nie umiem wybijać piłki bramkarzem. Jeszcze bardziej niż w napadzie. Co tu się stało? Nie, nie opyla się grać na klawiaturze. Naprawdę się nie opyla grać na klawiaturze. Ogólnie operowanie boiskiem, podawanie, to namierzanie całe, to jest tragedia na myszce. A jak ja mam blokować? Dobrze, że on podaje. No nie wiem, a tutaj mam jaki przycisk wcisnąć? Jaki ja mam przycisk wcisnąć? Dlaczego gra mnie o tym nie informuje? Koniec. Nie, ogólnie na klawiaturze też bindy są nieintuicyjne. Jakby, co to jest, że skip jest pod V-ką, a nie pod escape'em? Yy, nie działają mi jeszcze tamte rzeczy. <laughs> Nie no, tragedia, tragedia, widzowie. Tutaj sobie zmienię zawodnika. O. Nie, tego to nawet nie będę wpuszczał. No ej, a jak mam zatwierdzić? V-em? Jak mam... A, artem. Jezu, ale to jest nieintuicyjne. Słuchajcie, jak ja weszłem na pada, to od razu wiedziałem co i jak. Pewnie dlatego, że grałem w inne gry piłkarskie. Ale naprawdę klawiatura jest nieintuicyjna. Okej, Beatrix i Tescat. Spoko.
Nie no, też ten sprint jest dziwny. Przełączanie się na zawodników to jest chyba klikanie po prostu myszką. Ale to, no nie, to nie działa tak, że kliknę sobie na danego zawodnika i mnie na niego przełączy. Nie wiem, nie wiem, jak się poruszać nawet w tych y, minigierkach. Okej, chyba prawym. No se przejdź. No i nie ma gry, widzowie, fajnie się grało, super odcinek. <laughs>
Seven hours later.
O, okej. Byron zatrzymał zbyt, zbyt mocno czas. Okej, udało się. Ale Castle Wall się łatwiej stawia. To muszę przyznać, że Castle Wall stawia się o wiele lepiej niż yy, na padzie. Nie wiem, czy ją kiwnę. Kiwnąłem. Yy, jak mam użyć Dragon Drive'a? Nie wiem, te namierzanie. Coś się dzieje z tą kamerą na tej myszce. Nie wiem, co się dzieje, ale zawsze jak jestem na tym rogu, kamera mi gdzieś spierdziela. Totalnie nie wiem gdzie. Co tutaj znowu będzie powtórka z pierwszej połowy? Pewnie teraz wejdzie Gotohanda Break, nie? Nie, boska ręka, no to nie obronisz tego kolego. Bo jeszcze Elemental Effect. Super. Zmarnowaliśmy mu dwie techniki i technikę Hisatsu. W sensie dwie taktyki i technikę Hisatsu. I strzeliliśmy gola. No lepiej być nie mogło. Dobra, ja sobie chciałbym użyć teraz taktyki Mount Fuji. A jak się robi w ślizg? Dobra, w sumie mi nie potrzebna mi ta wiedza. Nie, ale też te bronienie. Nie rozumiem, jak działa bronienie. Gra mi tego nie tłumaczy. Nie no, Castle Wall, to patrzcie, jak się stawiają zajebiście. No tutaj akurat nie, ale mega dobrze się stawia Castle Wall na myszce. Szczerze, można grać może zamiennie padem i mychą. Dobra, za, za daleko był i nie wchłonął energii. Okej, może... Ej, ale wygrajmy ten mecz. No i... No nie, no te podania! Co jest, kurna? Nie ogarniam tego! Okej, już wiem, jak się robi wślizg.
Okay.
Chciałem do Gabriela, znaczy chciałem do niego tak fajnie podać. Okej, włączamy zona. No i spróbujmy podać tam. I spróbujmy no masza. No i jak mi myszka spierdziela na bok. Co to jest? Nie wiem, to może w ustawieniach trzeba zmienić, ale to jest naprawdę tragedia. Kamera to ci lata jak, nie wiem, jak twój stary pijany. Dobra. Co jest? Jak waiting? No nie wiem. Ja nie wiem, nie umiem. Te pojedynki są nieintuicyjne na krawie. Jeszcze slide Spearsem. Dobra, ja myślę, że tutaj powinniśmy mu odebrać tą piłkę. Pięknie, tylko karny będzie. Ej nie, okej. Alessa.
No i on ma rzut wolny, bardzo dobrze, bardzo dobrze. W tej sytuacji yy, ja bym tutaj zrobił zmiany. Wprowadziłbym sobie yy, Zanarka zamiast Headmora. Wprowadziłbym sobie Nathana zamiast Icer i wprowadziłbym Erika Igra niestety. Nie pytajcie. Mm, Okej. I Artem akceptuje zmiany, dobra. I teraz strzelamy bramkę, Imo. Okej, on też zmienił. Ej, on, <laughs> on skontrował moją zmianę, co tu się dzieje? No patrzcie, jak kamera lata, to jest taka tragedia. Podaję, strzelamy tu w okno. Strzał za dziewięćset sześćdziesiąt dwa, ale jeszcze żywioł. No ale to i tak on ma czternaście. Naprawdę nie wygramy tego meczu? Przecież to jest dramat. Powinniśmy to wygrać. Weź odbierz, Ricardo. Ktokolwiek. No on gra już na czas i to widać. On ma w dupie ten mecz. No on się bawi. Ty, żeby on techniki nie miał. Weź to zablokuj, proszę. No co za ziomek. No i koniec. Chyba że... No, koniec, jeden jeden. Okej, powiem tak, to, że on ze mną... Z... Ja nie... Jeszcze nice! Jezu, jak ty byś mnie widział, jak ja gram na padzie, stary. Ty byś nawet... Ty byś się bał znajsować tą gierkę. Okej, wracając, jeżeli ktoś gra na klawiaturze, to ja tutaj bardzo współczuję. Yy, dla mnie to jest yy, tragiczne i ogólnie powiem tak, co mi się nie podoba? Nie podobają mi się bindy, bindy są sta- strasznie nieintuicyjne, klawiatura jakby działa trochę wolniej, myszka, nie wiem, to obracanie kamery, to, to jest jakiś dramat, ona mi lata jak, no nie wiem, jak ptak, jak jakieś, jak, jak twój stary pijany na statku, no naprawdę, to jest taka tragedia. Yy, Jedyny plus to te Casterware, naprawdę lepiej się stawia Casterware, ale reszta? Nie, nigdy więcej y, grania na klawiaturze, naprawdę. Mam nadzieję, że mój pad jeszcze przeżyje następne lata, bo no nie dam rady na klawiaturze grać. Możecie się podzielić swoją opinią, też osoby, które na przykład grają na klawiaturze, mogłyby się wypowiedzieć, bo to też inaczej wygląda, jak na przykład ktoś przychodzi z pada na klawiaturę, a ktoś gra od początku na klawiaturze. Tyle ode mnie, dziękuję za oglądanie, siemaneczko.